Jak się ten gracz nazywa?
Nazywa się ping-ponga.
Ping-pong jest fajny czy nie?
Fajnie.
Super się gra?
Tak.
Uwaga, zaczynamy.
Dobra. I zaczynamy. Zaczynaj. Zaczynaj.
No, gotowa?
Tak. Zaczynamy. Nauczyciel był martwy.
Jeszcze raz, uwaga. Teraz ładnie, na Mistrzostwo Świata, uwaga.
Nauczyciel był martwy był! Martwy!
<laughs>
Tak, to mi spadł.
Obróć paletkę na gumę, żebyś miała większą rotację. Obróć paletkę, żebyś miała większe rotację.
Tak to?
Dobrze, no. Trzymaj w tej samej rączce, tylko obróć w drugą stronę. Nie tak.
Kurwa, to masz do dziecka.
<clears throat> Teraz forehand, no czerwonym, obróć na czerwoną.
Kinia, wiesz, co to jest rotacja?
Dlaczego? A dlaczego on mówi na czerwoną?
No na czerwoną, dobra. Ale nie lewą rączką, tylko prawą. O, i teraz tak odbijaj, dobra. Forehand. Ekstra. Widziałaś?
Kinia, co to jest rotacja?
I forehand. Super.